Miasto Tkaczy sięga lat 20. XIX wieku, kiedy utworzono w Zgierzu pierwszy ośrodek przemysłu włókienniczego w Polsce. Urząd Miasta Zgierza podjął działania zmierzające do pozyskania środków finansowych i odrestaurowania tej pełnej historii grupy zabytków. Poznaj Park Kulturowy Miasto Tkaczy. Zapraszam do Zgierza.
Beata Piechota, witam w środowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy od wydarzeń, w których poruszymy temat dojazdu do kąpieliska Malinka, powiemy o szansie dla zgierzan starających się o mieszkania komunalne, a także o akcji harcerzy zachęcających do oddawania elektroodpadów. Rozpoczynamy od afery podsłuchowej, która echem odbiła się i w naszym mieście. Czy kontrowersyjne wypowiedzi wysokich urzędników doprowadzą do zmiany władzy w Polsce, pokaże czas. Na razie narodowcy z naszego miasta postanowili odwiedzić biuro zgierskiego posła Platformy Obywatelskiej. O propozycji mu złożonej i dziwnych podarunkach Kuba Niedziela.
Restauracyjny stolik i urządzenie nagrywające to symbole afery, jaka w ostatnich dniach wstrząsnęła polską sceną polityczną. Podsłuchiwano polityków i urzędników najwyższego szczebla, w tym ministrów spraw zagranicznych i wewnętrznych. Ich swobodne, niepozbawione wulgaryzmów rozmowy pokazują według niektórych prawdziwe oblicze polskich elit politycznych. Pokłosiem tych wydarzeń była akcja zorganizowana przez jedno z ugrupowań prawicowych. Narodowcy odwiedzają w tym tygodniu biura poselskie Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, także w Zgierzu.
Przekazujemy symboliczną kupę kamieni w myśl tego, co powiedział minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz o programie inwestycji rozwojowych, że to jest niecenzuralne słowo dupa i kamieni kupa.
Cała akcja przebiegała spokojnie. Ponieważ poseł Platformy przebywa poza Zgierzem, narodowców przyjął jego asystent. Przekażę prośbę wystosowaną do Artura Dunina, aby ten zagłosował za wotum nieufności dla rządu i opuścił koalicję. Choć z góry wiadomo, że parlamentarzysta tak ostentacyjnych gestów nie wykona.
Nie jest to aż tak wielka afera, tym bardziej, że wydaje mi się, że tak naprawdę chodzi tu o zupełnie co innego. Według mnie chodzi o tutaj kontekst międzynarodowy, rosyjskie służby, które już się przewinęły, to ja już mówię o tym od ładnych paru dni, które muszą coś zrobić z Unią Energetyczną tworzoną przez ten rząd.
Wykradanie poufnych rozmów to broń, którą można zwrócić przeciwko każdej opcji politycznej. Przekonał się też o tym obóz narodowy. Jeden z jego liderów wycofał się kilka miesięcy temu z życia publicznego, gdy w sieci ujawniono treść jego internetowej korespondencji.
Nie widzę tu analogii, bo czym innym są naprawdę prywatne rozmowy, zresztą wprost te części prywatne z tych taśm wycięło, a czym innym są takie mafijne układy na szczytach władzy w Polsce.
A jak zgierzanie oceniają podsłuchową aferę?
Nie znam się na polityce, więc Nie chcę się wypowiadać w tej sprawie.
Jak już sami między sobą się podsłuchują i krytykują, no to nic dobrego z tego nie wyniknie chyba. Zamiast się wziąć za gospodarkę, się podsłuchują tylko i kłócą, nic więcej.
Dla mnie to jest takie niskie, brzydkie i niesłychane, żeby kogokolwiek za cokolwiek podsłuchiwać.
W ogólnopolskich sondażach na pewno partia rządząca traci. Czy przełoży się to na listopadowe wybory samorządowe? Nikt nie jest w stanie tego ocenić. Każdy dzień przynosi nowe informacje. Być może sytuacja ta wysunie na plan pierwszy osoby nie kojarzące się jednoznacznie ze światem polityki.
Są zniechęcani generalnie do partii. To nie jest tak, że ludzie, którzy tutaj przychodzą, mówią coś o, że PO już teraz nigdy Platforma. Nie, mówią, że partią mówią dość i ewentualnie nie pójdą na wybory. Czy to jest Platforma, to są wymieniane wszystkie praktycznie ugrupowania.
Wizyta narodowców w biurze Artura Dunina nie była jedyną odsłoną poniedziałkowej akcji. Woreczek kamieni powędrował też do Aleksandrowa Łódzkiego, gdzie swoje biuro ma posłanka PO Agnieszka Hanajczyk.
Czy strych to odpowiednie miejsce, by w nim zamieszkać? Okazuje się, że jest to możliwe, oczywiście po gruntownym remoncie. Wygląda na to, że już niebawem do strychowych pomieszczeń zgierskich kamienic wprowadzą się lokatorzy. Czy pomysł władz spotka się z akceptacją ze strony zgierzan? Obecnie na przyznanie lokalu komunalnego w Zgierzu oczekuje około 30 rodzin. Urząd Miasta stara się zwiększyć ilość substancji mieszkaniowych. Postanowiono, że pomieszczenia dotychczas służące jako strychy przekształcić można w mieszkania. Pomysł zaczerpnięty został z innych miast, m.in. z Łodzi.
Przeprowadziliśmy kontrolę strychów i wytypowaliśmy pierwsze strychy, które mogłyby posłużyć na utworzenie nowych mieszkań.
Mowa o strychach budynków znajdujących się przy placu Jana Pawła II, przy ulicy Łódzkiej, Słowackiego, Dąbrowskiego. Powstaniu dodatkowych mieszkań sprzyja fakt, że kamienice są murowane.
Mamy te budynki w takim stanie, że wiadomo, że będą przez wiele lat jeszcze funkcjonowały i stały. A co za tym idzie, też i nakłady mogą być mniejsze, że wytrzymają stropy chociażby tych strychów, żeby można było utworzyć tam posadzkę.
Choć kamienice murowane, a urzędnicy zadowoleni, to jednak pomysł nie podoba się samym mieszkańcom budynków, którzy do tej pory strych uważali za swoje pomieszczenie użytkowe.
W mieszkaniu nie mam warunków, żeby po prostu powiesić to pranie. Samo to, że nawet gdybym je powiesiła, tak to wchodzi wilgoć, co się wiąże później z chorowaniem dzieci, a lekarze no niestety leki to wszystko nie jest w stanie.
Na podwórku nie powieszę, bo raz, że wjeżdża śmieciarka, drugi raz, że śmierdzi. Jak pani prezydent chce to sprzedać, to będę wieszać u pani prezydent w Urzędzie Miasta.
Strychy są w ten sposób usytuowane, że nie mówimy o zajęciu całej powierzchni strychu.
Jak twierdzi władza, ewentualnością może być zagospodarowanie jednej części strychu Tak by druga pełniła dotychczasową funkcję. Mieszkańcy są zdania, że strychy to pomieszczenia zapomniane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Mieszkaniowej. Od wielu lat znajdują się one w opłakanym stanie. Lokatorzy zabiegali o remont, do którego nie doszło. Teraz na dodatek chce się im odebrać coś, o czego jakąkolwiek funkcjonalność dbali oni sami.
Nie ma remontów, ja mieszkam 30 lat, tylko raz był malowany przez 29 lat temu.
Jakie dziury? Przecież tu jak się wejdzie, to trzeba uważać, żeby nogi nie złamać.
Gołębie się zalęgły, prawda? Sam siatki pozakładałem z taką wagą i w tym wieku musiałem na dach wchodzić i zabijać. No i powiedziałem, oni zrobią, nie przyszli.
Przyjść mogą za to nowi lokatorzy.
Przegląd jeszcze trwa. Jeżeli będziemy znajdować nowe lokalizacje, na bieżąco będziemy o tym informować czy w wydziale, czy u administratora, który też prowadzi taką akcję informacyjną w tym zakresie.
Przegląd strychów przeprowadzić mogą też wspólnoty mieszkaniowe. Zagospodarowanie strychów przełożyć ma się na dodatkowe pieniądze na utrzymanie budynków. Władze Zgierza poruszą ten temat na najbliższych zebraniach wspólnot. Wraz z początkiem sezonu wakacyjnego zgierzanie łatwiej będą mogli dostać się na Malinkę. Amatorów kąpieli i sportów wodnych przywiezie autobus linii numer 4, którego trasa została specjalnie zmodyfikowana. Jednocześnie dojazd na Malinkę został utrudniony od strony ulicy Szczawińskiej. O nowym rozkładzie jazdy i znikającym chodniku Kuba Niedziela.
Astronomiczne i kalendarzowe lato już się rozpoczęło, za chwilę powitamy wakacje. Aby ułatwić mieszkańcom odpoczynek z dala od wielkomiejskiego hałasu, władze Zgierza wydłużyły trasę linii numer 4. Od 28 czerwca, czyli od najbliższego weekendu, autobus będzie dojeżdżał do ośrodka sportowo-wypoczynkowego Malinka. W dni powszechne zaplanowano 4 kursy.
Dwa kursy przed południem, dwa w godzinach popołudniowych i późno popołudniowych oraz 6 kursów w soboty, niedzielę i święta, tak aby mieszkańcy naszego miasta mogli w pełni korzystać z oferty, jaką mamy na Malince.
Władze zakładają, że wakacyjne wydłużenie trasy autobusu powinno obowiązywać wraz z początkiem każdego lata. Ponieważ w tym roku rozstrzygnięto, kto przez najbliższe 10 lat będzie odpowiadał za miejską komunikację, łatwiej jest wprowadzać takie rozwiązania. Tym bardziej, że nie są one kosztowne.
Jest to de facto niedługi odcinek trasy, bo trasa zmienia się tylko od ronda Kaczyńskiego do Malinki z powrotem. Szacujemy, że tutaj zmieścimy się w kilku tysiącach złotych więcej za cały okres kursowania tej linii.
Autobus będzie kursował na Malinkę do końca sierpnia. Planowane są zresztą kolejne zmiany tras. Mieszkańcy osiedla Piaskowice starają się, aby komunikacja miejska objęła też rejon ulic Aleksandrowskiej i Wiosny Ludów.
Wnioskowaliśmy o zmodyfikowanie jednej z obecnych linii, aby Miała trasę również przez teren naszego osiedla. Z tego powodu, że linia międzygminna, która łączy Aleksandrów przez naszą dzielnicę ze Strykowem, ona nie w pełni spełnia nasze potrzeby.
Chodzi o częstotliwość kursowania i szybsze połączenie z centrum Zgierza. W sprawie modyfikacji trasy jednej z linii, taka by objęła też Piaskowice, odbędą się na początku sierpnia konsultacje społeczne. Podczas gdy ułatwiono komunikację z Malinką od strony ulicy Piątkowskiej, trudniej będzie się dostać na kąpielisko od ulicy Szczawińskiej. Na początku tygodnia rozpoczęto demontaż istniejącego chodnika, zbudowanego na granicy skupiska domków jednorodzinnych i lasu. Lokalna Rada Osiedla wnioskowała o zabezpieczenie barierkami fragmentu chodnika, pod którym znajduje się ciek wodny. Tymczasem problem rozwiązano w inny sposób, poprzez likwidację ścieżki.
Chodzi jedynie tylko o ten przepływ, a tutaj zrobić barierki, kręgi położyć z jednej i z drugiej strony i to by wystarczyło. I tu jest przejście eleganckie, to bardzo dużo ludzi chodzi.
Z autobusu numer 5 cały trakt tutaj idzie, masa ludzi przechodzi na Malinkę latem. Teraz ma być czwórka uruchomiona z tamtej strony, a z tej strony no niestety to przejście bardzo potrzebne jest zlikwidowane. Jest to jedyny kawałek chodnika w tej dzielnicy Rudunek.
Był to jedyny fragment chodnika. Mieszkańcy są tym bardziej zbulwersowani, że 10 lat temu sami zainicjowali i współfinansowali z budżetu Rady Osiedla budowę utwardzonego przejścia.
Przywiozłem prezydenta Maślińskiego i mu pokazałem, jak sprawa wygląda. On popatrzył, ale mówi tak, to jest dla mieszkańców bardzo potrzebne i w ogóle jest potrzebne. Panie Józefie, załatwi pan sprawę i my za wszystko zapłacimy i ten chodnik ma tutaj być zrobiony. I był zrobiony. I był do dnia dzisiejszego i tutaj nie było żadnych problemów.
Władze miasta decyzję o rozbiórce tłumaczą względami bezpieczeństwa. Wody deszczowe, które z terenu Rudunek dostają się ciekiem do zbiornika Malinka, miały spowodować znaczną erozję gleby.
My nie jesteśmy w stanie zagwarantować właściwego zabezpieczenia w postaci tylko i wyłącznie jakichkolwiek słupków zabezpieczających ten teren, bo nie ma do czego ich przytwierdzić ze względu na tą erozję gleby, w związku z czym zaistniała konieczność usunięcia kładki tam istniejącej, jak również rozebrania tego chodnika.
Przy okazji dowiadujemy się, że będące w dobrym stanie płyty chodnikowe wywożone z Rudunek mają być wykorzystane do remontu w innych częściach miasta. 30 czerwca zbiera się miejscowa Rada Osiedla. Prawdopodobnie zapadnie wtedy decyzja o zbieraniu podpisów pod protestem w sprawie likwidowanego chodnika.
Harcerstwo z reguły kojarzy się z wychowaniem młodzieży, z przygodą, którą można przeżyć z dala od zagrożeń cywilizacyjnych. Harcerze kochają życie zgodne z naturą i ekologię. Zgierski Hufiec do końca czerwca będzie brał udział w akcji Harcerskiej Rady na elektroodpady.
Zużytych urządzeń elektrycznych i elektronicznych pozbywać się należy tylko w sposób kontrolowany. Ze względu na negatywne oddziaływanie na środowisko, elektroodpadów nie należy wyrzucać do tradycyjnych kontenerów. Grozi to grzywną w wysokości do 5000 zł. Zbiórką sprzętu zajmują się specjalne firmy.
W sposób bezpieczny są po prostu demontowane, odzyskiwane są oczywiście z nich różnego rodzaju surowce wtórne oraz metale szlachetne. Przekazanie, że tak powiem, do naszego punktu zbierania gwarantuje w pełni bezpieczne przetworzenie tego sprzętu.
Firmy recyklingowe często organizują zbiórki w centrum miast, gdzie odpady oddawane są do oznakowanych pojazdów. Jedna ze zgierskich firm nawiązała nawet współpracę z hufcem. Inicjatywa jak najbardziej trafiona. W końcu harcerze na co dzień propagują ekologię.
Zachęcamy wszystkich zgierzan do przynoszenia tych elektrośmieci, czyli stare telewizory, lodówki, pralki, komputery, wszystkie takie rzeczy, które wydają się niepotrzebne w domu, są do wyrzucenia i nasza akcja trwa do 30 czerwca.
Hufiec jest organizacją samodzielnie się finansującą. Lekko nie jest. Wszelkie remonty, modernizacje są kosztowne. Wzięcie udziału w akcji może pomóc harcerzom finansowo.
Dochód ze zbiórki będzie przekazany na rzecz hufca w Zgierzu. Zapraszam wszystkich mieszkańców Zgierza i okolic do przyniesienia takiego zużytego sprzętu, bo wiadomo, że im go jest więcej, tym dochód będzie większy właśnie na rzecz naszych zgierskich harcerzy.
Staramy się organizować finanse na własny rachunek, w sensie tworzenia projektów różnego rodzaju. No i takie akcje właśnie jak na przykład zbieranie elektrośmieci, to też jest taka akcja, która miejmy nadzieję przyniesie nam jakieś dochody, którymi byśmy mogli pokryć chociaż część naszych potrzeb.
Potrzeby są ogromne. Nakładów finansowych wymaga baza w Okartowie na Mazurach. Przyda się każda suma. Z zebranego sprzętu odzyskiwane będą surowce wtórne. Później będzie on przetwarzany.
Na przykład odzyskiwane jest ze zużytych urządzeń są metale szlachetne, które służą na przykład do produkcji plomb dentystycznych. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o rynek.
Sprzęt dostarczyć można do hufca ZHP przy ulicy Długiej 29 do godziny 19 w poniedziałek. Warto przejrzeć szafki, strychy i piwnice, znaleźć zużyte urządzenia i skorzystać z harcerskiej rady na elektroodpady. Od wielu lat miasto wspomaga dzieci z uboższych rodzin, organizując im wakacyjny wypoczynek. W ramach tegorocznej akcji Lato zorganizowano wyjazdy kolonijne nad morze, turnusy półkolonijne w zgierskich szkołach, dofinansowano też obozy sportowe. Szczegóły omawiano podczas obrad Komisji Budżetu i Finansów. Kuba Niedziela.
Okres wakacyjny kojarzy się z odpoczynkiem i wyjazdem poza miejsce zamieszkania. Niestety sytuacja materialna zgierzan powoduje, że ponad połowa dzieci nie mogłaby skorzystać ze zorganizowanego wypoczynku wakacyjnego. Urząd Miasta w ramach akcji Lato zorganizował jego różne formy. Plan wakacyjnych zajęć referowano podczas wtorkowego zebrania Komisji Budżetu i Finansów.
Coraz większe jest ubóstwo w mieście. Żeby wysłać dziecko na kolonię, to trzeba zapłacić 1000, 1200, nawet do 2000 zł. Ma być to konkretna oferta przygotowana przez te jednostki organizacyjne, takie jak Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Na Mosirze zorganizowane zostaną tak zwane wakacje w mieście. Podczas 6 kolejnych turnusów dzieci wezmą udział w różnych zajęciach sportowo-rekreacyjnych. Zostaną też poczęstowane drugim śniadaniem i obiadem. Koszt turnusu to 80 zł od osoby, możliwe jest dofinansowanie z funduszu kapslowego. Całkowicie bezpłatne są półkolonie organizowane w zgierskich podstawówkach.
Cztery szkoły taką akcję przygotowują. Jedynka, dwunastka, trójka i jedenastka.
Zapisy na półkolonie odbywają się za pośrednictwem szkół. Docelowo zajęcia przeznaczone są dla dzieci z uboższych rodzin.
Jeszcze w tym okresie do końca roku szkolnego szkoły otrzymają karty kolonijne, gdzie wypełnione karty zbieramy w wydziale. Karty są dzielone w zależności od ilości stypendiów socjalnych, także już szkoły reglamentują tym.
W ramach akcji Lato organizowane są też kolonie we Władysławowie. Wyjedzie na nie 65 dzieci. Łączny koszt, ponad 50 tysięcy złotych, pokryty zostanie z funduszu ze sprzedaży napojów alkoholowych. Ile kosztować będzie cała akcja Lato, jeszcze nie wiadomo.
Znamy stawki i tak dalej, ale ile będzie dzieci i jak to się wszystko zakończy, nie chcę teraz mówić, bo to takie sprawozdanie zawsze po akcji Lato jest radnym tutaj na Komisji Budżetu i na sesji przedkładane.
Na terenie Zgierza swoje podwoje będą miały otwarte muzeum, Centrum Kultury Dziecka, Miejski Ośrodek Kultury i Zgierskiej Biblioteki. Szczegółowy wykaz imprez dostępny jest w internecie. Radni dobrze ocenili różnorodność zajęć, choć nie obyło się bez krytycznych uwag.
Myślę, że bardziej powinniśmy jeszcze skupić się na młodzieży, nie na dzieciach, bo dzieci mają bogatą ofertę, faktycznie to trzeba przyznać, ale na młodzieży, czyli wiek gimnazjalny, szkoły ponadgimnazjalne, no ta oferta jest bardzo uboga.
Jedną z najbliższych imprez są warsztaty ceramiczne w Centrum Kultury Dziecka, a także festiwal gitary basowej w Miejskim Ośrodku Kultury. To już nadchodzący weekend.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę rozmowa z dyrektorem Departamentu Polityki Regionalnej Arturem Stelmachem, między innymi na temat szans na pozyskanie środków unijnych na budowę Zgierskiego Hospicjum imienia Jana Pawła II. Ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnego wieczoru, a na ostatnie przed przerwą techniczną wydanie programu lokalnego zapraszam w najbliższy piątek. Do zobaczenia.